Hejka! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o prezentach, czyli w ogóle coś, co kocham. E, ja jestem akurat e, team e, dawaczy, <laughs> wolę dawać prezenty. A jak jest u Was? Czy wolicie dawać, czy dostawać? Ja wolę zdecydowanie dawać prezenty, uwielbiam kupować prezenty, uwielbiam szukać prezentów. Mam czasem kłopot z tym, jak każdy, ale uwielbiam to robić. Mimo wszystko zabieram się za to dużo wcześniej, dlatego już dziś mam większość prezentów dla moich bliskich. My obdarowujemy się, że tak powiem, wszyscy. Cała rodzina moja i cała rodzina mojego męża, wszyscy dajemy sobie upominki. Czy się składamy razem na coś fajniejszego, czy kupujemy po prostu coś, jakieś drobiażdżki, to i tak staramy się wszyscy, wszyscy wszystkim coś zakupić, żeby każdy miał jakąś niespodziankę pod choinką. Nie są to zazwyczaj duże rzeczy, drogie rzeczy, bo nie o to chodzi, tak? Frajdę sprawia mi bardzo kupowanie, wyszukiwanie fajnych promocji, fajnych okazji, dlatego um, te rzeczy nie są drogie. To są prezenty do stu złotych. Myślę, że na każdą kieszeń i tak naprawdę e, nieważne ile to kosztuje. Ważne, żeby się podobało. A mam też takie rzeczy, które mm, jakby zastanawiając się, co kupić jej, co kupić jemu, hmm, niby się znamy, niby o sobie dużo wiemy, ale jednak w pewnym momencie te prezenty się, te pomysły się kończą i nie wiemy, co kupić mamie, która wszystko ma, co kupić bratu, no który wszystko ma w zasadzie, więc mam takie pewniaczki, które są bardzo przyjemne i bardzo fajne i wcale nie musimy mm, później się stresować, czy trafiliśmy, bo to po prostu drobiazg, bardzo miły drobiazg. Więc zaczynajmy. E, może go tu odłożę gdzieś, sobie tutaj niech siedzi koło mnie. I zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą naprawdę e, śmiało można kupować, myślę, e, nie nadszarpnie naszej <laughs> kieszeni, naszego budżetu, to kapcie świąteczne. Kto nie lubi kapci? No właśnie. Każdy lubi kapcie. I mam propozycję dla faceta i dla kobiety. E, dla panów coś e, znalazłam, coś fajnego, nie szukając. To jest dobrze, to jest, to jest dobre, to jest dobre. E, kapciuchy takie granatowe w renifery. E, myślę, że są bardzo fajne, bardzo ładne, takie świąteczne, ale nie przesadzone, bo to jednak facet. E, niekoniecznie musi chcieć, nie wiem, czerwono-zielone kapciury, e, takie iście świąteczne, a te są takie dyskretne i wręcz bym powiedziała zimowe, czyli na cały sezon zimowy, nie tylko przez trzy dni świąteczne, ale spokojnie całą zimę. I tak akurat butki kupiłam w Auchan, e, lecąc gdzieś tam szukając czego innego, natknęłam się na nie i są super, są super fajne i super słodkie. I cena to około dwudziestu złotych, czyli super, super e, cena. To nie jest dużo, tak? To jest e, jak na kapcie, które i tak w końcu się nam zedrą, odkleją, porwą.
To jest dobra cena, to nie jest ani za dużo, ani za mało. Więc śmiało można, em, coś takiego zakupić. Są śliczne, są śliczne, są fajne, bardzo fajne i bardzo miłe i, e, wygodne. Taka prawda, ponieważ, e, zostały już przymierzone przez faceta, który potwierdził, że są naprawdę przyjemne dla stopy. Także, e, kapcie dla faceta i kapcie dla kobiety. E, dla każdej dziewczyny myślę, bo rozmiarówka jest szeroka. Ja kupiłam te kapcie akurat w Top Secret. No i powiedzcie, czy one nie są cudowne. No są piękne. Aż się po prostu japa cieszy. No są po prostu tak reniferowe, <laughs> słodkie i, i po prostu świąteczne, że obłęd. To są jabłki renifera z uszkami. Są tak miękkie, że obłęd. Prawda, obłęd. To słowo będę dzisiaj nadużywać chyba. Są mięciutkie, są takie kapciuszki wciskane. E, nie klapki jak w tym tutaj przypadku, e, tylko wciskane, czyli stopa ma ciepło z każdej strony. Są tak miękkie w środku, że po prostu mm, mm, e, ludzie, może kobiety bardziej, które lubią emu, śniegowce czy aksy, e, wiedzą, jak fajnie i przyjemnie jest <laughs> właśnie zakładając je, jak miło i ciepło w stopy i to mi się kojarzy z moimi właśnie emusiami. Takie milutkie, wiadomo, że to nie jest wełna merynosów, że to nie jest, że to nie jest to samo, ale są tak miłe, że naprawdę ekstra. Nie będę się dłużej rozwodzić, one kosztowały pięćdziesiąt złotych, ale e, tak, bo tu jest w zasadzie dwadzieścia pięć euro, więc dużo. Ja je kupiłam taniej, na pewno nie dwadzieścia pięć euro, to jest dużo, to jest e, razy cztery przynajmniej. Nie no, bez kitu. No tak, no. Mm. Czy ja jestem już jakaś... dwadzieścia pięć euro, to dużo. Nie, ja, ja kupiłam je taniej. Coś koło pięćdziesięciu złotych. Super. Teraz się zastanawiam nad tą ceną kosmiczną. Nie wiem. Na pewno za tyle ich nie kupiłam. Kolejną propozycją, no nie mam akurat męskiej, bo jeszcze mi nie doszła, aczkolwiek jest ich już pełno w internecie, są skarpety świąteczne. Kto nie lubi skarpet świątecznych? Kto ich nie ma? <laughs> Ja nie wiem. Trzeba mieć skarpety świąteczne. Te akurat kupiłam w Modo. To strzypak skarpet damskich.
Bardzo fajne, bawełniane skarpety. Um, tu widzę, jest siedemdziesiąt procent bawełny, dwadzieścia osiem procent poliestru i dwa procent elastanu. E, I to są um, też rozmiar taki do czterdziestu jeden. Jest taki standardowy, one size, ale tak, trzydzieści siedem, trzydzieści siedem do czterdziestu, trzydziestu sześciu do czterdziestu jeden, także w zasadzie one size faktycznie, rozciągliwe. No i ja kupiłam kilka takich e, wielopaków i one są w cenach, ja je kupiłam gdzieś w outlecie, żeby dorzucać właśnie do prezentów. Um, około trzydziestu złotych, ja je kupiłam bodajże za piętnaście. Mówię bodajże, bo tak faktycznie ja kupowałam te rzeczy już z miesiąc temu, ale nie, czternaście dziewięćdziesiąt chyba. Za trzy pary? Super, ekstra. Eee, I tak jak mówiłam, mam ich tu jeszcze więcej jeszcze w pudełku. Eee, kolejną propozycją, mm, która, która mi się fajnie faktycznie trafiła e, i stwierdziłam, że już od tej pory będę przeglądać Allegro częściej. W Allegro jest coś takiego na stronie głównej, um, oferta dnia, e, i znalazłam tam właśnie, zaglądając, portfele męskie z Betlewski. To są portfele skórzane, autentycznie. E, pachną skórą, są skórzane. Przychodzą do nas ładnie zapakowane w pudełko oryginalne z mm, certyfikatem autentyczności producenta i one pachną skórą. Dodatkowo jeszcze, że to jest skóra, potwierdza nam również napis w środku, że to jest skóra naturalna. Faktycznie jest bardzo miękka i pachnąca, tak skórzaście, jak wiemy, jak skóra pachnie, to tak właśnie pachnie. Jest on fajny, bo jest pojemny. Ma tutaj przegródki na banknoty, na karty, na drobniaki. Jest bardzo, bardzo miły. Także to jest ekstra pomysł na prezent. I uwaga, uwaga, czy ja mam paragon? Kupiłam dwa. Drugi się troszeczkę różni jest. O, jeszcze breloczek był e, <laughs> gratis. Drugi jest taki. Niezapinany na, na ten guziczek. I ja zapłaciłam za nie, uwaga, dwadzieścia dziewięć złotych za jeden. Rozumiecie? dwadzieścia dziewięć złotych za portfel skórzany. To po prostu... Nie wiem, czy to się mi wyostrzy.
Nie wiem, ale jest to sztos. Deal naprawdę bardzo dobry. Portfel skórzany za dwadzieścia dziewięć złotych, gdzie e, sprawdzałam ceny w sklepach, nie na Allegro, a innych sklepach, mm, gdzie ta firma też występuje. To po, y, portfele Betlewskiego są po sto dwadzieścia dziewięć złotych, sto dziewiętnaście i obecne e, ceny dwadzieścia dziewięć złotych. Znaczy teraz już chyba nie kosztują dwadzieścia dziewięć złotych. Wtedy, gdy t-, kupowałam to, gdy była ta okazja dnia, mm, to faktycznie, e, promocje, dlatego że, e, tam cena główna była też przekreślona ze stu dwudziestu dziewięciu. No nie wiem, jak to jest z tymi cenami, one nie mog-, nie musiały kosztować sto dwadzieścia dziewięć złotych, nie upieram się przy tym, że tak musi być. E, ale wiem, że na innych, e, stronach z galanterią w ogóle skórzaną są te portfele skórzane Betlewskiego naprawdę ponad sto złotych. Także deal, polujcie na Allegro na, e, takie okazje, bo to jest super okazja. E, kolejną, e, <laughs> spojrzałam i myślałam, że się nie nagrywa, tak, ale się nagrywa. Kolejną, e, fajną propozycją, według mnie, jest świeca. Jeżeli ktoś, e, lubi świece zapachowe, lubi świece, mm, w zasadzie każde, ale bardzo by się ucieszył z czegoś lepszego, z wyższej półki, no to możecie kupić świecę. Na przykład, to jest, mam akurat tutaj, e, świecę Christmas Kringle Candle. Ja, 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 <laughs> ja kocham świece. Uwielbiam świece zapachowe i nawet mój mąż, em, dzięki mnie lub przeze mnie pokochał świece i naprawdę sobie z chęcią sam kupuje zapachy i pali je. Facet. Także można. Świece Kringle, Yankee, Yankee Candle czy, em, Woodwick. Są jeszcze Country Candle, no różne są te, e, tam siostrzane <laughs> e, odłamy tych marek takich podstawowych, jak, e, Yankee chyba ma jeszcze Kringle, nie, Yankee ma Country Candle i coś tam jeszcze. E, także, e, to jest wszystko jakoś tak i tak, tak, e, czy siak powiązane. E, już mniejsza z tym. Te świece palą się bardzo długo. E, zapach, który wydzielają, naprawdę roznosi się po całym domu. E, i to nie jest pitu pitu, taka prawda, bo ja już wypaliłam wiele słoi. E, i, e, są naprawdę warte swojej ceny. Dlatego, że kupując świece, e, po trzy złote w Biedronce, czy nawet za dziesięć złotych w Ikea, e, tak naprawdę ja przekonałam się już wiele razy, że one nie pachną na cały dom. Nie, <laughs> ba, nie pachną na, na, w tym jednym pomieszczeniu. Ja mam otwarty dół, e, kuchnię, salon, jadalnię razem i właśnie Naprawdę to pachnie tak, że roznosi się po całym, dosyć dużym metrażu, bardzo intensywnie i idzie na górę. To jest bardzo mocny zapach, bardzo, no naprawdę, jaki by nie był to zapach, bo to oczywiście teraz mam edycję świąteczną, zapach typowo świąteczny, to naprawdę one są bardzo mocne. Polecam ten zapach, bo on pachnie właśnie tak jak lubię. Jak mówiłam o tej świecy tu z Ikea, to jest jedna z niewielu świec, która naprawdę pachnie faktycznie. A tutaj to jest taki podobny zapach właśnie igliwia, takiego słodkiego, ale nie cynamony, wanilie, karmelki. Ja tego nie lubię. Dla mnie to jest właśnie taki zapach, kojarzy się ze świętami. E, kolejnym, może ode... A, jeszcze o cenie. Cenie nie powiedziałam. Tu akurat ym, trzeba polować. Ja kupiłam tą świecę w latem, kiedy y, na oficjalnym bodajże, bodajże oficjalnej stronie Kringle ona kosztowała pięćdziesiąt cztery złote. E, to jest też super deal, dlatego że one kosztują normalnie ponad stówkę, więc jeżeli chcecie upolować coś, to się da, nie mówcie, że nie da się, tylko trzeba e, troszeczkę wcześniej upolować. Po prostu. E, lub szukać nie stricte e, w sklepach e, stacjonarnych, a w internecie, bo na Allegro też te świece są dużo tańsze. Ja kupuję świece Yankee Candle, e, kupowałam w sklepach, w normalnych cenach po sto dziewięć złotych, bo teraz tak kosztują. Wcześniej były po dziewięćdziesiąt dziewięć, jak kupowałam e, i kupowałam, ale zaczęłam szukać na Allegro. I przekonałam się, że naprawdę świece są w cenach po siedemdziesiąt cztery złote, po sześćdziesiąt dziewięć na sklepach, uwaga, z mm, rzeczami fryzjerskimi są po sześćdziesiąt nawet dziewięć złotych, więc warto szukać e, gdzie indziej. Natomiast e, jak widać u producenta też może być taniej, tylko nie w, nie w okresie, mm, yy, gdzie one są najbardziej popularne, tak? Czyli świątecznych szukamy w lato, a <laughs> owocowych zimą, bo faktycznie wtedy są przecenione o połowę, więc warto. Świecę odkładam, może tu. Eee, I naprawdę bardzo fajny prezent. Ja bym się bardzo cieszyła, bo ja uwielbiam świecę. Eee, kolejną ym, propozycją jest y, gra planszowa. Są gry planszowe, gry towarzyskie, które e, moim zdaniem świetnie wypełniają czas, łączą ludzi, a nie dzielą jak często telefon. E, I naprawdę to jest super sprawa na wieczory takie długie jak teraz mamy, czy też na jakąś tam przerwę świąteczną, e, kiedy rodzina się zjedzie i naprawdę można posiedzieć przy stole, przy takim czymś, to jest rewelacja. My to akurat dostaliśmy od e, mojego brata i jego narzeczonej pod choinkę mm, w zeszłoroczne święta. I naprawdę graliśmy później w święta, to wiele godzin naprawdę fajnej zabawy. Eee, no ekstra. Nie wiem, jaka to była tego cena dokładnie tej gry, trzeba byłoby wygooglować, ale em, Mam tu jeszcze jedną grę, którą też y, bardzo lubimy, to jest Ego. E, akurat te dwie gry wzięłam tutaj <laughs> do zaprezentowania. Natomiast chodzi mi ogólnie o grę planszową, grę taką towarzyską, e, która po prostu jak najbardziej ekstra wypełnia czas, łącząc nas, tak? A nie, a nie jednak w czasach, kiedy telefony stały się po prostu mm, jakby <laughs> naczelną, główną rzeczą, którą robimy zaraz po przebudzeniu i przed zaśnięciem, troszeczkę nas opanowały. To warto taki wieczór poświęcić naprawdę na miłą e, posiadówę z bliskimi, z przyjaciółmi i pograć trochę. To jest ekstra, ekstra e, rozrywka. Mm, Jeszcze powiem, że naprawdę fajnie dzieci też wdrażać takie rzeczy. I dla dzieci e, też jest wiele gier. Teraz e, kupowałam ostatnio naszemu ukochanemu dziecku e, na przykład gra Kim Jestem, gra mm, też taka towarzyska, planszowa, bardzo fajna gra, bardzo fajna gierka, e, bardzo śmieszna, uśmialiśmy się wszyscy, chociaż nie jesteśmy już dziećmi, ale to nic, można naprawdę pograć i pobawić się razem. Teraz, um, o, przesunę się trochę, trochę zdrętwiałam, więc się troszeczkę musiałam zmienić. E, kolejną rzeczą, to teraz może przejdę do e, prezentów dla dzieciaków. Mam tutaj kilka takich um, propozycji, natomiast e, nie mówię oczywiście o biżuterii, <laughs> o perfumach, o kosmetykach, yy, dlatego że to jest taka jasna i oczywista rzecz, która nie zawsze jest tak tania. Natomiast można znaleźć taniej. Promuj, yy, pilnujcie tutaj promocji, różnych okazji, a naprawdę perfumy per, takie firmowe, yy, markowe, <laughs> przepraszam, tak może powiem, yy, można znaleźć w bardzo dobrej cenie. Yy, Calvin Klein to są takie perfumy, yy, powiedzmy stówka, troszeczkę taniej i troszeczkę drożej, nie za drogie. Na pewno można znaleźć coś od tego gościa. Kosmetyki, zestawy kosmetyków na święta zawsze polujcie pod koniec tego okresu. Chodzi mi najlepiej o połowę grudnia. One są wtedy poprzeceniane, także można kupić na przykład podkład, nie wiem, tusz i puder za czterdzieści złotych, bo było przecenione z dziewięćdziesięciu. Naprawdę fajne okazje, dlatego polecam na to polować troszeczkę później. O ile inne rzeczy, które tu mam, warto kupować wcześniej, to jednak kosmetyki, perfumy, te, te zestawy świąteczne mm, polowałabym e, dużo później. E, tak samo jest z kubkami świątecznymi, z czego, o czym się też przekonałam nieraz. W Rossmannie są fajne kubki świąteczne, w Home and You są fajne kubki świąteczne.
W Homli są fajne kubki świąteczne, w Pepco. W Pepco są zawsze, powiedzmy, tanie, ale w innych sklepach mm, dużych, sieciówach, one są drogie, ale przed samymi świętami naprawdę ceny lecą na łeb na szyję, są po prostu o siedemdziesiąt procent tańsze, więc wtedy dobrze się zaopatrzyć właśnie w kubeczek. Ja kupowałam kubki świąteczne, pamiętam, w Rossmannie tydzień przed Wigilią, czy trochę mniej niż, niż tydzień. Poszłam po coś innego zupełnie i kubki, które kosztowały dwadzieścia złotych, piętnaście, były po złoty dziewięćdziesiąt. Także można. <laughs> Tylko trzeba fajnie trafić, ale teraz już wiem i teraz już tak robię i mm, nie uważam, żeby to było coś złego e, podarować komuś coś e, z promocji, ponieważ e, gdybyśmy poszli miesiąc wcześniej, to by kupi-, kupilibyśmy za dwadzieścia złotych i to by było ok, a jak kupujemy już za dwa złote tą samą rzecz, to już nie jest ok, no to chyba ktoś musiałby być e, całkowicie nienormalny, jeżeli by był na, nie wiem, zły o to, że albo, albo obraził się, albo nas, nie wiem, gdzieś tam obgadał, że kupiliśmy mu z promocji. No ludzie, po co wydawać na kubek dwadzieścia złotych, skoro można zapłacić dwa, a jest on wciąż taki sam. <laughs> E, tu mam prezenty dla mojego dziecka od Mikołaja. E, I właśnie kupiłam te rzeczy w Lidlu. Spodobało mi się rzeczy w Lidlu dla mojego synka, dlatego że one są drewniane i bardzo fajne, jak się okazało. Kupiliśmy taki e, xylofon <laughs> jakiś tam. To jest... E, co to jest? Zaćma. <laughs> Cymbałki. Właśnie. Takie wysuwane, drewniane. E, nie wiem, czy będę tutaj przedłużać i pokazywać wszystko. No może wyjmę. E, kupiłam to na sklepie Lidl kropka p l. Przyszło bardzo szybko. Przesyłka jest powyżej tam iluś złotych za darmo. Nie stoi się przed sklepem i nie czeka od siódmej, aby nikt nie wykupił. Polecam bardzo Lidl kropka p l <laughs> kupować na stronie. Tak, coś takiego. Bardzo fajnie wykonane, drewniane, w bardzo dobrej cenie, bo kosztowały te zabawki wszystkie, które pokażę, po trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Także uważam, że to jest fajna cena za drewnianą zabawkę. E, bardzo porządnie wykonaną, bo wszystkie przeglądałam i wszystkie trzy, które tutaj mam, są e, bardzo ładnie wykonane. Tu jest taki e, pięć w jednym, taka kostka, e, wielo, <laughs> że tak powiem, funkcyjna, e, która e, aktywizuje nam dzieciaczka z każdej strony. Ojej.
To jest góra, no i cały nasz tyłek. Bardzo duża zabawka, lekka w zasadzie, nie jest ciężka i bardzo kolorowa. Także dzieciaki, myślę, że spodobają mi się takie zabawki dzieciom. Super, piękna. I pięknie pachnie drewnem, <laughs> a nie plastikiem i jakąś tam wstrętną farbą. No, wiem, że tu też jest farba, ale to jakoś wszystko lepiej pachnie. Chcę wierzyć, że to jest nietoksyczne i dobre, jeżeli dla dzieci. I ostatnia zabaweczka, tu już jest coś większego. Żółwik, taki do ciągnięcia. Polecam sprawdzić jeszcze na Lidl Online, bo mogą być. Mm, taki żółwiczek do ciągnięcia i tutaj ma obrotowy, obrotową tą skorupę domniemaną. W środku się wciska kształty. I jak jedzie, to on wtedy rusza główką. To bardzo fajny i bardzo ładnie wykonany. I mówię, duża, fajna zabawka drewniana za czterdzieści złotych. To jest dużo? Uważam, że to nie jest dużo. Wystarczy zajrzeć na stronę Smyka lub innego sklepu z zabawkami e, i takimi jakimiś tam rzeczami dla dzieci. No to naprawdę te rzeczy są tak drogie, że obłęd. E, I już ostatnią rzeczą, którą tu mam do Wam do pokazania, też dla dzieciaków, trochę starszych, bo mamy dwóch takich starszych gagatków. Są super ekstra, jak ja zobaczyłam. To jest sztos. To są kombinezony, coś, może chyba to nazwać śmiało onesie. Bardzo fajnie wykonane i bardzo przyjemne. To jest, jaki to jest materiał? Nie wiem, czy gdzieś tu jest taka metka. To jest nasuwaczek. Polarowe. Milutkie. Szukam metki, żeby zobaczyć, ale to jest polar chyba. Nie wiem, nie widzę nigdzie. Tu coś jest. To jest tylko, że to jest rozmiar osiem dziesięć lat. Nie wiem, ale jest naprawdę miły, przyjemny i ceny naprawdę tych rzeczy są bardzo fajne w Lidlu. Mówię, dla każdego kupić jakiś drobiazg, to i tak uzbiera się do, no pokaźna suma, tak? Bo jak się ma, e, powiedzmy dziesięć osób do obdarowania i każdemu kupić choćby coś za czterdzieści złotych, czy pięćdziesiąt, jak się razem to potem sumuje, to już jest pięćset złotych. To nie jest wcale mało, to jest bardzo dużo. A, a jeszcze gdzieś tam y, No mówię, każdy e, gdzieś pojedzie do rodziny i dostaje kolejne prezenty, więc lepiej kupić że, coś tam drobniejszego, e, a żeby każdy cokolwiek miał. I to jest chyba takie rozsądne, tak? I takie raczej logiczne. Po co e, e, wykosztowywać się bardzo e, i naprawdę płacić krocie za prezenty i potem mieć taki <laughs> niesmak, bo czasami e, ludzie... Tu jeszcze pokazuję super drugie onesie. <laughs> Bo czasami ludzie są zawiedzeni, że dostali coś tańszego, coś droższego. No też tak na, niektórzy patrzą, tak? I to też jest takie, no mówię, po co e, taki niesmak robić, jak można kupić naprawdę fajną rzecz, e, milusią, cieplusią, przyjemną, e, użyteczną e, i niekoniecznie wydać krocie. Także polecam polować. Te onesie kosztowały coś koło, myślę, trzydzieści czterdzieści złotych. Także super ekstra cena. Bardzo e, dobra cena co do jakości. I to w Lidlu właśnie lubię. Nie wszystkie rzeczy tam lubię, nie wszystkie e, polecę, ale mm, naprawdę akurat te zabawki czy te e, kombinezoniki naprawdę polecam, bo są bardzo fajnie wykonane. Oczywiście, tak jak powiedziałam, pomijam jeszcze biżuterię i inne rzeczy, które można kupić do stówki. I taka jest e, prawda, że nawet e, w sklepach, mm, które wydają się na pierwszy gdzieś tam pomysł drogie, no Apart jest, Kruk, nie powiem, że nie. Powiem, że śmiało, że nie, bo <clears throat> sama kupiłam, jeszcze nie doszło do mnie, biżuterię z Wukruk, i która była e, początkowo no, sporo powyżej stu złotych, a kupiłam je sporo taniej i dlatego mogłam kupić więcej, żeby porobić jakieś zestawy, a przecież nikt nie widzi, ile to, to kosztowało i zresztą chyba, nie wiem, no ja jak coś dostanę, to mnie nie interesuje, ile to kosztowało, tak? Bo cieszę się ze wszystkiego, czy to jest duperelka mała, jakaś pierdółeczka, czy to jest coś większego. Jakoś nie drążę, nie szukam, nie wpisuję pierwsze, co ja po powrocie do domu, ile kosztuje bluzka, czy buty, czy pierścionek. No bo co to? To jest prezent. To ja nie wnikam nigdy jakby w gestie osób, yy, która mnie obdarowuje. No to w nosie. <laughs> e, no taka prawda. A taka prawda to też moje powiedzonko dzisiejszego odcinka <laughs> chyba. E, no to co? My chyba się będziemy już żegnać. E, fajne mm, propozycje, które przyszły mi do głowy, które sama e, e, ocuciłam do życia, przywróciłam do życia i nie są tylko wspomnieniem i pomysłem. Już Wam pokazałam. A oczywiście rozglądam się, bo nie wiem, czy czegoś nie ominęłam. Nie, tu mam kapci, skarpety, jeszcze więcej kapci. Um, chyba niczego nie ominęłam. Oczywiście dla dzieciaków e, tutaj książeczki, malowaneczki i zabawki. I jak najbardziej e, po prostu w ilościach dowolnych i, i wszędzie można znaleźć w cenach przeróżnych. Jeżeli chce, chcielibyście, mogłabym nagrać odcinek o zabawkach typowo dla niemowlaka, które się sprawdzają i które są ekstra prezentem, bo mam kilka takich. Em, zabawkach czy właśnie takich rzeczach y, użytecznych dla niemowląt, które em, są godne polecenia, które się sprawdzają, e, bo jakby to mogę powiedzieć z własnego doświadczenia. Także możemy taki odcinek rozpatrzyć, jeżeli sobie życzycie. Ja z chęcią coś takiego nagram, a my już się żegnamy, bo te odcinki są strasznie długie. Ale naprawdę chyba wszystko już um, wyczerpałam cały temat. I co? W następnym odcinku planujemy już e, jakieś strojenie domu, e, tudzież może jeszcze pierniczki, bo lubię pierniczki zrobić dużo wcześniej, e, aby ten miód, to wszystko, co takie twarde w tych piernikach, fajnie rozmiękło i potem te pierniczki na święta są idealne. Także co? My się żegnamy i do następnego.